Oto minęły trzy lata ciągłej walki z potworami i przygodami. Dawni przyjaciele mieli już coraz mniej wspólnego ze sobą. Można rzec, że zaczęły łączyć ich tylko te same mury i krótkie, okazjonalne przerwy. Dniem, którego starszyzna szkoły wyczekiwała, stał się bal maturalny. W ruch dziewczęcych dłoni poszły lokówki, cienie do powiek, pudry, kredki do oczu, balsamy, perfumy, piękne kreacje, co tylko można było na siebie jeszcze nałożyć, aby stać się bardziej, hmm, naturalną. O dziwo nawet płeć mniej urodziwsza w tym dniu wyglądała jakoś mężniej i przystojniej. Dobrani w pary udali się zatańczyć jedynego w życiu poloneza, po którym za sto dni zacznie się najlepsza zabawa.
We are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my chérie. Never seen a girl that's so jolie. All I want is you, you're my chérie. We are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my chérie. Never seen a girl that's so jolie. All I want is you, you're my chérie. We are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my chérie. Never seen a
Sto dni do matury nikt nie myślał o egzaminie, raczej wszyscy woleli się bawić.
Yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Out when I walk in the spot.
Pięćdziesiąt dni do matury biochem odpada i zaczyna się uczyć.
I'm sexy and I know it.
W ślady koleżanki nie wytrzymał i odszedł Human.
Profil Gegravos również nie wytrzymał napięcia. W dwa tygodnie przed maturą nawet alkohol odmówił posłuszeństwa. Najdłużej wytrwał Matwis. Siedem dni do matury pomyślał, hmm, trzeba byłoby zacząć się uczyć. I oto nastały te dni. Zawodnicy stawili się na starcie, skupieni w stu procentach. Proszę Państwa, co to będzie za wyścig? Przyjmują pozycję. Jeszcze ostatni spokojny oddech. I trzy, dwa, jeden i poszli! Zbieżność osób i zdarzeń była całkowicie przypadkowa.
Na scenę zapraszamy teraz uczniów klasy trzeciej D. Świadectwa wręczy im pani Anna Smocikowska. Proszę o alfabetyczne ustawienie się uczniów i podchodzenie do wychowawcy. Zapraszamy panią Annę na scenę.